Witajcie, Misyjny Partyzant, część trzecia z odcinka pierwszego. O czym miałem mówić? O tym, co jest najważniejsze. O czym ja będę w tym kanale mówił? Co opowiadał? I tak sobie podzieliłem, mam ściągę, ale lepiej, żebym wam powiedział. Ze ściągą, a nie się pomylił, tak jak ostatnio. W poniedziałki praktyka na Islandii. Byłem 2 miesiące na Islandii, świeckim misjonarzem. W środy psalmy, lectio divina, wytłumaczenie psalmów od pierwszego i kolejne. W czwartki nauka gry w szachy. Ja uwielbiam grać w szachy i to jest mądre. No a w sobotę lectio divina, począwszy od Ewangelii Marka. Zazwyczaj to się ewangelizatorzy zazwyczaj mówią o Ewangelii z dnia dzisiejszego. Ja nie, ja od początku do końca i kolejne Ewangelie. No to czekajcie już do poniedziałku, bo w niedzielę człowiek odpoczywa. Pa, pa!